Witam serdecznie, szczęść Boże, kto ma uszy do słuchania, niechaj słucha. Fragment z Ewangelii według świętego Mateusza. Lecz o północy rozległo się wołanie. Oto Pan młody idzie, wyjdźcie mu na spotkanie. Wtedy powstały wszystkie owe panny i opatrzyły swe lampy. A nierozsądne rzekły do roztropnych, czyli głupie do mądrych rzekły: użyczcie nam swej oliwy, bo nasze lampy gasną. Odpowiedziały roztropne: mogłoby i nam, i wam nie wystarczyć. Idźcie raczej do sprzedających i kupcie sobie. Tak na szybko, nie? To jest fragment z przypowieści o Królestwie Niebieskim, które podobne jest do 10 panien, 5 mądrych i 5 głupich, nieroztropnych. 5 miały oliwę i lampy, a 5 miały tylko lampy bez oliwy. Brakowało im tej oliwy. Ta oliwa została w domu, a może w domu nawet jej nie było. Po prostu nie miały. Nie miały oliwy, nie mogły zapalić swoich lamp i nie mogły przez to też wejść do Królestwa Niebieskiego na ucztę weselną. A Pan młody zamknął przed nimi drzwi. One się pojawiły później, ale to już było za późno. Miały oliwę, ale wzięły ją od sprzedających. Kupiły ją sobie. Co to jest ta oliwa? W drugim liście świętego Jana czytamy bardzo ważne słowo. Uważajcie na siebie, abyście nie utracili tego, coście zdobyli pracą, lecz żebyście otrzymali pełną zapłatę. Żeby mieć oliwę, to trzeba coś zrobić. Drzewo oliwkowe, przycinać to drzewo, dbać o te drzewa, zerwać te oliwki, wrzucić do tłoczni, wytłoczyć, no i jeszcze tą oliwę jakoś oczyścić i dopiero wtedy będzie przygotowana do włożenia do tej lampy. I ty to musisz zrobić razem z Panem. Tego nie możesz kupić. Doświadczenia relacji z Bogiem nie możesz kupić. Jedną modlitewką tego się nie da załatwić. I niektórzy dziwią się, dlaczego te roztropne zachowały się w taki sposób. No właśnie, uważajcie na siebie, abyście nie utracili tego, coście zdobyli pracą. Nie możesz tego dać drugiemu człowiekowi.
Człowiekowi, który zamiast pracować, to się bawił, jeździł na wakacje. Zamiast czytać Biblię, to czytał horoskopy może. Zamiast pokutować, to on, no właśnie, nie pokutował. Zamiast robić rachunek sumienia sobie, to robił rachunek sumienia komuś innemu. No i później taki człowiek budzi się, mówi, no nie, no nie chcę iść do piekła, chcę iść do nieba. Weźcie mi, pomóżcie, no macie tej oliwy trochę? No nie, tego się nie da pożyczyć, tego się nie da dać. To trzeba przeżyć. A na to musisz mieć czas. Czas się skończył, koniec. Już nic nie możesz zrobić, już nic nie możesz zrobić. Nie możesz sam sobie pomóc. Nikt ci nie pomoże. Musisz przejść przez pustynię. Wychodząc z ziemi egipskiej, wchodzimy na pustynię. Taki czas, gdzie jesteśmy oczyszczani z grzechu, z przywiązania do grzechu, poznajemy Boga, Bóg poznaje nas. To trwa całe życie. No, nie oszukujmy się, całe życie. Na to pracujemy, żeby wejść do ziemi obiecanej, do Królestwa Niebieskiego, do nieba. I na tej pustyni Bóg nas poznaje, ale także daje nam się poznać. Pokazuje, co jest w Jego sercu i pokazuje, co jest w naszym sercu. Pokazuje, jak bardzo nas kocha, jak bardzo troszczy się o nas. Na pustyni jesteś zdany tylko na Boga. I On mówi, wyprowadzę cię na tą pustynię, tak jak jest w pierwszym czytaniu z dnia, z księgi Ozeasza. Wyprowadzę oblubienicę na pustynię i przemówię do jej serca. Bóg będzie do ciebie mówił. Na pustyni, czyli tam, gdzie jesteś zależny tylko od Niego. Na pustyni, bez parasolki, takiej, wiecie, ze słonecznymi jeszcze okularami do tego, bikini, lodóweczka zimna, a w tej lodóweczce jakieś tam zimne napoje, woda albo jeszcze inne. No i ty sobie tak leżysz, nie? Nie. Nie, nie, nie. Pustynia to jest praca, to jest współpraca z Bogiem. To jest też milczenie Boga i twoje trwanie w Jego obietnicach. To jest wyciskanie z tej oliwki tego wszystkiego, co jest najcenniejsze. Ty jesteś taką oliwką, którą trzeba wycisnąć, wycisnąć do końca i z niej wyciągnąć tą esencję, ten smak, To wszystko, co się Bogu będzie podobało, co będzie twoją pracą, współpracą z łaską. Powtarzam się jeszcze raz. W Księdze Mądrości czytamy taki tekst. Pomyślnie ich wiodła, pod wodzą świętego proroka przebyli bezludną pustynię, rozbijali namioty w dzikiej okolicy, stawiali czoło armiom, odparli wrogów. Gdy byli spragnieni, wzywali Twojej pomocy i dałeś im wodę z surowej skały, napój gaszący pragnienie z twardego głazu. Wielu ludzi nie ma tej wiary, tego doświadczenia i mówią, chcielibyśmy to mieć. Zazdroszczę Ci tej wiary, tego doświadczenia z Bogiem. Chciałbym to mieć. No to czemuś nie poszedł za Bogiem wtedy, kiedy trzeba było iść. A chodziłeś za swoimi zachciankami, za swoimi odczuciami, pragnieniami, które nie były zgodne z wolą Boga, z Jego miłością, z Jego prawem. No i zobacz, jak wiele straciłeś, jak wiele straciłaś. Znaczy, no tego jeszcze nie widzimy, dopiero to się stanie przed nami, bo to jest ta przypowieść, o której przed chwilą mówiłem, o tych pannach głupich i mądrych, to jest opowieść o przyszłości, która każdego z nas czeka. Wejdziemy w stan takiego uśpienia, takiej śmierci, bo tam jest napisane, że wszystkie się posnęły, wszystkie zasnęły, umarły. Też tak można to czytać. No i teraz jest czas na rozliczenie. Pokaż, co masz. Wyciągaj tą oliwę, wyciągaj tą mądrość, wyciągaj te swoje uczynki. Wyciągaj wiarę, która nie jest martwa, która jest pełna uczynków. Uczynków miłosierdzia, miłości, sprawiedliwości, roztropności, umiejętności, męstwa. Wyciągaj to wszystko. No ale nic nie mam. Pożyczcie mi, <laughs> pożyczcie mi, bo ja nic nie mam. No ja ci nie mogę pożyczyć. Nie mogę ci pożyczyć długopisu na egzamin, bo mam tylko jeden. To jest też czas egzaminu. Co ja palcem mam pisać? Nie, za późno. Nie wiem, co mam zrobić. No, całe życie żyłeś po swojemu, nie chciałeś iść za Bogiem, nie chciałeś się dać wyprowadzić na tą pustynię, no to teraz będziesz cierpiał na zewnątrz. A ci, którzy weszli w wiarę, weszli w tą naukę, weszli w tą pracę, współpracę z łaską, poznali Boga, sami zostali poznani przez Boga, wejdą na ucztę.
Bóg daje nam tę łaskę. On daje nam tą oliwę. Weź ode mnie. Nie idź, nie biegaj do sprzedających, bo to już jest za późno. Nie trać czasu. Nie trać czasu na wszystko, co jest niezwiązane z Bogiem. Trać czas dla Boga, a zobaczysz, że Bóg odda tobie. Ani oko nie widziało, ani ucho nie słyszało, jak wielkie rzeczy Bóg przygotował tym, którzy poszli za Nim, którzy Mu zaufali, którzy byli mądrzy. I pamiętajmy o tym, że głupota jest grzechem. Z głupoty musimy się nawracać, żałować i przyjmować mądrość, która jest jedna. Mądrość jest u Boga. Wszystkie inne mądrości, pseudomądrości, które nie uważają Boga, nie są mądrością. Święty Jan mówi tak: wielu bowiem pojawiło się na świecie zwodzicieli, którzy nie uznają, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele ludzkim. Taki jest zwodzicielem i antychrystem. To jest jakaś mądrość, jakaś filozofia, która nie uznaje Jezusa jako Pana i Zbawiciela, nie uznaje Go jako tego najważniejszego sensu naszego życia. Wypowiadają Jego imię tak często zamiast wulgaryzmów, tak bezwiednie, a On jest najważniejszy. On jest tą mądrością. No i później człowiek się zdziwi. Ale to jeszcze przed nami. To jeszcze przed nami. Dzisiaj możesz wejść na tą pustynię. Pan cię zaprasza na pustynię. Przyjdź, oblubienico Chrystusa. Przyjmij wieniec, który Pan przygotował dla ciebie na wieki. Przyjdź do mnie. Nie masz? Jesteś głupia? Jesteś głupi? Przyjdź do mnie, a ja ci dam tą mądrość. Przyjdź od dzisiaj, chodź za mną. Stań się moim uczniem, mówi Pan. Usiądź w ławce w mojej klasie. Nie spóźniaj się na lekcję. Bądź przygotowany, wypełniaj zadania, współpracuj z łaską, a zobaczysz, że na końcu będziesz miał tą oliwę. I z pustymi rękoma nie możemy stanąć przed Panem. Nasze lampy muszą świecić, muszą płonąć, płonąć Jego miłością. Jest jedna miłość. Jest jeden Pan, jedno miłosierdzie, jedna sprawiedliwość, jedna mądrość. Tego wszystkiego, to wszystko otrzymujemy od Pana. Ale musimy wykonać pracę, współpracę z Nim. Jeśli nie, no to sorry, nikt ci nie pomoże.
Nie jesteś kotem, nie spadniesz na cztery łapy. Tyle mam dzisiaj do powiedzenia. Mam nadzieję, że to komuś pomogło. Jak Bóg da, to widzimy się jutro z Panem Bogiem. I pozdrawiam.